Często mnie pytacie, jak ja się odrobaczam. Na co dzień to ja się nie odrobaczam. Ale ja mam taki styl życia, żeby być niesmacznym dla patogenów, pasożytów, bakterii, wirusów, grzybów i różnego robactwa. Co to oznacza? Mam goździk i uwielbiam go żuć. I zawsze Was uczę. Popatrzcie, ja mam w takich malutkich pojemniczkach. To są buteleczki po lekach mojego kota po fipie. I zawsze mam w każdej torebce i zawsze mam pod ręką. I zawsze to jest goździk. I jeszcze jedno Wam pokażę. Najlepszy środek na świecie. Olejek z oregano. Bardzo niesmaczny, bardzo ostry i musi być pakowany do kapsułek. Oczywiście z doTERRY. I jeżeli chcecie zrobić taki cykl odrobaczenia, 2 kropli do kapsułki połykamy 2 godziny przed snem, 2 godziny po jedzeniu, przez 2 tygodnie. Naprawdę oczyszcza. Często mnie pytacie, jak ja się odrobaczam. Na co dzień to ja się nie odrobaczam. Ale ja mam taki styl życia, żeby być niesmacznym dla patogenów, pasożytów, bakterii, wirusów, grzybów i różnego robactwa. Co to oznacza? Mam goździk i uwielbiam go żuć. I zawsze Was uczę. Popatrzcie, ja mam w takich malutkich pojemniczkach. To są buteleczki po lekach mojego kota po fipie. I zawsze mam w każdej torebce i zawsze mam pod ręką. I zawsze to jest goździk. I jeszcze jedno Wam pokażę. Najlepszy środek na świecie. Olejek z oregano. Bardzo niesmaczny, bardzo ostry i musi być pakowany do kapsułek. Oczywiście z doTERRY. I jeżeli chcecie zrobić taki cykl odrobaczenia, 2 kropli do kapsułki połykamy 2 godziny przed snem, 2 godziny po jedzeniu, przez 2 tygodnie. Naprawdę oczyszcza.